Witam serdecznie w kolejnej części poradnika Excela. Dzisiaj kilka słów na temat formantu pole listy. Wrócimy do naszego przykładu z miesiącami i na podstawie takiej listy miesięcy przygotujemy taki formant pole listy, który pozwala nam wybrać jedną lub kilka wartości z takiego pola. Aby wstawić pole listy, przechodzimy do zakładki Developer, Wstaw i wybieramy pole listy, formant formularza. Zaznaczamy miejsce, w którym chcemy, aby on był i już mamy wstawione. Oczywiście w tej chwili nie ma do niego przypisanych żadnych wartości. Aby to zrobić, klikamy prawym przyciskiem myszy, bądź opcjonalnie możemy kliknąć we właściwości. Podstawowe właściwości to jest zakres wejściowy. Chcemy, aby była możliwość wyboru z miesięcy. Zaznaczamy ten obszar, zatwierdzamy Enterem i wskazujemy łącze komórki, czyli komórkę, w której ma być wyświetlony nasz wybór. W związku z tym, że to jest jakiś formant, który obsługuje tylko ten wybór, nie uzyskamy w wyniku nazwy miesiąca, tylko kolejną wartość tej tabeli. Czyli klikając na ten nasz wybór uzyskamy kolejną wartość, czyli 6. Ten format możemy oczywiście, klikając prawym przyciskiem myszy, sobie łatwo edytować. On może być węższy do wyboru, wtedy będzie przewijany. Klikając na poszczególne miesiące uzyskujemy numer tego miesiąca. Jak widać, w komórce obok uzyskujemy poprawny wynik. Wynika to z zastosowania prostej funkcji wyszukaj pionowo. Dzięki tej funkcji uzyskujemy w prosty sposób nazwę miesiąca, który jest przypisany do danego numeru rekordu. Ale więcej na temat funkcji wyszukaj pionowo w innej poradzie na mojej stronie jak zrobić w Excelu.pl. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną poradę.